Jakie pokrycie wybrać na dach? Pokrycie dachowe to wierzchnia warstwa, która ma wpływ zarówno na wygląd, jak i szczelność dachu. Zanim zdecydujesz się na wybór konkretnego rodzaju pokrycia, zapoznaj się z najważniejszymi informacjami na temat poszczególnych materiałów. Wiedza w tym zakresie ułatwi Ci świadomy wybór i pozwoli dostosować rodzaj pokrycia do Twojego budżetu. Rodzaj pokrycia dachowego. Na rynku dostępnych jest wiele rodzajów pokrycia dachowego. Poszczególne materiały różnią się od siebie jakością, szczelnością, wytrzymałością, a także estetyką. Przyjrzyjmy się najważniejszym i najczęściej wybieranym typom pokrycia dachowego. Pokrycia dachowe bitumiczne. Bitumiczne pokrycia dachowe są przede wszystkim bardzo elastyczne i uniwersalne. Wiele osób ceni je także za walory estetyczne. Do grupy bitumicznych pokryć należą przede wszystkim dachówki bitumiczne, faliste płyty bitumiczne, papy bitumiczne. Ten rodzaj pokrycia produkowany jest z materiału pochodzenia organicznego, czyli wodoszczelnej masy bitumicznej. Materiał stanowi doskonałą izolację przeciwwilgociową. Im grubsza warstwa pokrycia bitumicznego, tym szczelniejsza jest konstrukcja. Dachówki czy płyty bitumiczne charakteryzują się wysoką odpornością na działanie skrajnych temperatur. Do tego są bardzo lekkie, więc nie wymagają instalowania ciężkich konstrukcji nośnych. Kolejną zaletą tego rodzaju pokrycia jest zapewnienie efektywnej wentylacji dachu. Natomiast największą wadą pokryć bitumicznych jest skomplikowany montaż, który wymaga użycia odpowiedniej temperatury. W innym przypadku połączenie materiału może okazać się nietrwałe, a co za tym idzie nieszczelne. Pokrycie dachowe z blachodachówki. Pokrycia dachowe z blachy cieszą się ogromną popularnością. W tej kategorii wyróżniamy blachę płaską, blachę trapezową, blachodachówkę. Te dwa pierwsze warianty wykorzystywane są najczęściej do krycia wielkopowierzchniowych hal produkcyjnych i magazynów lub budynków gospodarczych, ale także garaży i altanek. Jednak to blachodachówka jest materiałem, obok którego nie można przejść obojętnie w kontekście budynków mieszkalnych. Wizualnie blachodachówka do złudzenia przypomina klasyczną dachówkę ceramiczną. Jest jednak od niej znacznie lżejsza, odporna na szkodliwe działanie warunków atmosferycznych i prosta w montażu. Niewielka waga blachodachówki sprawia, że można ją stosować także w przypadku mniej solidnej więźby dachowej. Ten materiał jest również bardzo szczelny, dzięki czemu wilgoć nie jest w stanie przedostać się do konstrukcji dachu. W naszej ofercie znajdziesz blachodachówki najwyższej jakości w różnych wymiarach i wariantach kolorystycznych. Ten rodzaj pokrycia sprawdzi się w każdym domu jednorodzinnym. Pokrycie dachowe z dachówki ceramicznej.
Dachówki ceramiczne są przede wszystkim bardzo estetyczne. Doskonale komponują się z budynkami zaprojektowanymi w klasycznym, jak i nowoczesnym stylu. Ten materiał dostępny jest w wielu kształtach i barwach, więc bez trudu dobierzesz model pasujący wizualnie do bryły Twojego budynku. Decydując się na pokrycie z dachówki ceramicznej, musisz liczyć się z wysokimi kosztami inwestycji. Ponadto materiał ceramiczny jest znacznie mniej odporny na uszkodzenia niż chociażby blacha. Montaż dachówek ceramicznych to nie lada wyzwanie, które wymaga doświadczenia i odpowiednich narzędzi. Nawet drobne błędy poczynione na tym etapie mogą skutkować rozszczelnieniem konstrukcji. Pokrycie dachu strzechą to bardzo ciekawe rozwiązanie, które sprawdzi się przede wszystkim w przypadku rustykalnych budynków. Kiedyś głównym surowcem wykorzystywanym przy dachach ze strzechy była słoma. Aktualnie została ona zastąpiona znacznie trwalszą trzciną. Dach stworzony z takiego materiału może przetrwać nawet pięćdziesiąt lat. Na trwałość tego surowca wpływa znajdujący się w nim wosk i krzemionka. To dzięki nim trzcina jest twarda, gruba i odporna na ogień oraz negatywne działanie warunków atmosferycznych. Co więcej, ulewny deszcz jest sprzymierzeńcem strzechy, gdyż usuwa z niej wszelkie zanieczyszczenia. Dach pokryty strzechą wymaga regularnej konserwacji i wypełnienia ewentualnych ubytków, co wiąże się z dodatkowymi kosztami. Ponadto ten rodzaj pokrycia sprawdzi się tylko przy dachach o dużym kącie nachylenia, a sam materiał jest stosunkowo drogi. Przezroczyste pokrycia dachowe. Przezroczyste pokrycia dachowe wykonywane najczęściej z P C V są lekkie i przepuszczają dużą ilość światła. Stosuje się je zazwyczaj do wykończenia altanek, tarasów czy też balkonów. Pokrycia z tworzywa sztucznego wyraźnie eksponują więźbę dachową i inne elementy konstrukcyjne. Pokrycia dachowe z papy. Aktualnie papa jest częściej stosowana jako warstwa zabezpieczająca pod główne pokrycie dachu. Wynika to przede wszystkim z aspektów estetycznych. Papa nie prezentuje się zbyt dobrze na większości dachów, szczególnie tych o dużym kącie nachylenia. Ponadto materiał jest trudny w montażu i bardzo mocno nagrzewa się podczas wysokich temperatur. Czy kształt dachu ma wpływ na rodzaj pokrycia? W teorii większość pokryć można stosować w każdym rodzaju dachu, jednak praktyka pokazuje, że nie zawsze jest to rozsądne i ekonomiczne rozwiązanie. Kształt dachu jest kluczowy w kontekście wyboru pokrycia dachowego. W przypadku dachu, na których występują liczne załamania, warto postawić na pokrycie małoformatowe, na przykład blachodachówka modułowa czy też dachówka ceramiczna. Tego typu pokrycia dają dużą swobodę w zakresie obróbek i kształtowania krzywizny dachu. W przypadku dachu o prostej formie i dużym rozmiarze najlepiej sprawdzi się blachodachówka na wymiar. Duże arkusze materiału są łatwe w montażu i opłacalne pod względem finansowym. Zamawiając blachodachówkę na wymiar Nie musisz martwić się o straty materiału. Przy wyborze rodzaju pokrycia weź też pod uwagę kąt nachylenia dachu. Zazwyczaj producenci podają informacje, do jakiego nachylenia połaci są przeznaczone konkretne modele. Wybór pokrycia dachowego. Najważniejsze aspekty. Wybór pokrycia dachowego nie powinien być dziełem przypadku. Czym więc kierować się przy zakupie? Warunki klimatyczne. Niektóre rejony są bardziej narażone na gwałtowne opady śniegu czy też deszczu, inne na wzmożone działanie promieni słonecznych lub wiatru. Uwzględnij warunki klimatyczne w swoim regionie, aby wybrać pokrycie dachowe, które będzie szczelne i wytrzymałe. Wytyczne wynikające z planu zagospodarowania przestrzennego. W niektórych miejscach kolor dachu czy rodzaj pokrycia jest z góry narzucony. Niezastosowanie się do określonych zasad może skutkować karą finansową. Trwałość pokrycia. Nawet najpiękniejsze pokrycie dachowe będzie nietrafioną inwestycją, jeśli okaże się mało trwałe. Pamiętaj, że prace naprawcze związane z konstrukcją dachową są bardzo kosztowne. Dostępność materiałów. Upewnij się, że materiał, który wpadł Ci w oko, jest dostępny w takim kolorze i wymiarze, jakiego potrzebujesz. Aspekt wizualny. Twój dom to Twoja wizytówka, więc estetyka dachu jest bardzo ważna w kontekście spójności wizualnej całego budynku. Pamiętaj, aby do montażu pokrycia dachowego zatrudnić wyspecjalizowanych fachowców. Materiały, z których będą korzystać, powinny pochodzić od sprawdzonych i renomowanych producentów. Dzięki temu zaoszczędzisz na ewentualnych naprawach w przyszłości. W tym odcinku wideobloga to już wszystko. Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw nam suba. Ja zapraszam Cię na naszą stronę blachodach kropka p l, gdzie poznasz pełną ofertę naszej firmy, a my widzimy się w następnym odcinku.